To jest G Z P, nie wpierdalaj się, bo połamnę cię, ty to kurwo wiesz, ej.
Teraz kurwo, mam połamać cię, to jest godzin i babol, ty kurwo G Z P.
G Z P, to łączy nas brat, kiedy ja wchodzę na track, to inny jest kurwa świat, tak?
Inny świat, inny klimacik, to G Z P, ty kurwo jarzysz, kiedy jeżdżę tutaj przez miasto całą imprezą. Teraz odpierdalam tutaj cię, hejter i pierdoląc cwel, teraz dopierdolę tu cię, w momencie, w momencie G Z P.
G Z P napierdala, dawaj, dawaj, tu rozpalaj tego blanta, bo mi kurwa duszno jest, dawaj, dawaj i nie przestawaj, e, oczy przekrwione, jestem ujarany, już widzę kurwa zgonę. Ej, dawaj chłopak, dawaj, dawaj chłopie, dawaj tu na wiadro, bo buch leci w obieg chłopie.
Daj mi ziomek bucha, bo też czuję się kurwa źle. Robię teraz kurwa kolejny dobry, dobry wers. To jest G Z P, ziomek wiesz, tutaj rozpierdolimy cię. Hejter kurwa, kurwa cwel, na moje kurwo pierdol się.
Się, ja to wiem, kurwo pierdol, pierdol się, hej to jest zwykły cwel, ja dla ciebie jak to wiesz. Ej, cztery wersy niszczą twoją głowę, lecz zginiesz u moich stóp, tak kurwo mówię, ej.
Krytykujesz nas, tą ekipę G Z P, ej, nas wyzywasz, a to chuj ci na łeb, chuj ci w buzie cwelu i popij sobie mleczka, tak kurwo niech ci się odbija trochę tego kurwa czego byś chciał. To jest G Z P rap, dzieciaki słuchają nas nawet w domach, a ty to tak kurwo chcesz, nasz komentuj jak chcesz źle, to kurwo i tak prędzej czy później rozpierdolę cię.
Pierdolę cię, bo moje cztery wersy obijają się o ścianę, bo tu jestem podobny do mordercy, bo zabiję każdą kurwę, co ciśnie moją grupę i mają kurwa w dupie. Wiem, że ja nie umiem tego kurwa skreślić. Dawaj, dawaj, dawaj w łeb tobie kurwo cztery wersy.
Wersy przekazuję tu na bicie, to R A P całe życie przekazuję dziś na tym, tym bicie. Teraz chłopaków wiesz, piątkę zbije ze mną czy nie? Bo jesteś kurwa porządny, no to kurwa grabasz tama. Ej ziomeczku, no podejdź, dostaniesz bucha, no i przywitaj z nami się. Jeśli kurwa jesteś nieporządny, to kurwo wiesz, to szczerze pierdol się, bo to G Z P nienawidzi takich jak ty lec.
Takich jak ty, ja nie lubię, wiesz o tym, jak to mówię. G Z P, mam to w dupie, ciebie kurwo ja nie lubię. Cztery wersy lecą tobie wprost na łeb. Tak, kończę swoją kurwa zwrotę, ty kurwa psie. Ej, nie pierdolę się, bo takich jak tu niszczę. Ej, dawaj, dawaj, ja zapalę sobie liście, ale sobie liście, ale sobie liście.